Przed Wami Cisco Business Switch. Ten przełącznik z serii 220 to generacja inteligentnych urządzeń, które łączą w sobie niezawodność sieci z pełnym zestawem funkcji sieciowych i to w przystępnej cenie. Dzięki łatwemu w obsłudze interfejsowi użytkownika, a także specjalnej funkcji Power over Ethernet, skonfigurujecie oraz wdrożycie sieć biznesową w zaledwie kilka minut. No dobra, w kilkanaście. Przechodzimy do unboxingu. Cisco zadbało o to, żeby wszystkie ich opakowania były wykonane z materiałów ekologicznych, a ilość plastiku wewnątrz została ograniczona do minimum. To się chwali. Dodatkowo całość zaprojektowana jest w taki sposób, żebyśmy mieli jak najmniej zmarnowanej przestrzeni na niepotrzebne elementy. W skrócie, wszystko, co się tutaj znajduje, jest idealnie do siebie dopasowane. Co znajdziemy w środku? Po pierwsze, kabel do zasilacza. Moja ulubiona część, nie wiem czemu. Dodatkowo mocowanie do RAK 19, tak zwane popularnie uszy, a także krótki manual obsługujący nasz przełącznik. Jest to taka skrócona wersja instrukcji. Sam przełącznik, który muszę powiedzieć wygląda bardzo elegancko i bardzo ładnie, zwłaszcza z tej strony. No zobaczcie, że to jest najpiękniejsza cegiełka, jaką w życiu widzieliście. A także duży zasilacz. Dlaczego jest to duży zasilacz? Dlatego, że zapewnia on maksymalną moc Power over Ethernet. Ten model posiada aż 8 portów RJ45, a także dwa sloty na moduły światłowodowe typu SFP. A dzięki pracy w standardzie Gigabit Ethernet nawet najbardziej wymagający użytkownik będzie zadowolony. Serio, będziecie mogli błyskawicznie przesyłać nawet największe i najbardziej wymagające partie danych. Dodatkowo mamy również specjalny port konsolowy, który znajduje się z tyłu. Służy on do alternatywnej konfiguracji urządzenia przy pomocy komend wiersza poleceń. Dodatkowo w urządzeniu mamy wbudowane wsparcie dla standardu IEEE 802.3AZ, które pozwala na monitorowanie i regulowanie mocy w zależności od ruchu sieciowego przy jednoczesnym braku ryzyka dla komfortu naszej pracy. A teraz pora na kilka ciekawostek. Ten przycisk służy do przywracania urządzenia do ustawień fabrycznych. To z kolei dioda sygnalizująca status pracy lub czy urządzenie się bootuje. Zielona migająca lampka to transmisja danych na porcie, a żółta to informacja, że właśnie na porcie jest użyte zasilanie Power over Ethernet.
CBS 220 zapewnia również bezpieczeństwo. Wspiera standard w celu kontroli nieautoryzowanego fizycznego dostępu na porcie do sieci. Dodatkowo zapobiega atakom typu DOS, dzięki czemu zapewnia nieprzerwany czas pracy sieci, nawet w trakcie ataku. Dodatkowo listy kontroli, tzw. ACL, bronią zasad dostępu przez filtrowanie ruchu, a także chronią dostęp do sieci przed nieautoryzowanymi połączeniami hostów do różnych zasobów naszej sieci. I tutaj pojawia się pytanie, jak to wszystko ogarnąć? Na całe szczęście Cisco Business wychodzi naprzeciw oczekiwaniom klienta i daje nam dostęp do intuicyjnego interfejsu użytkownika z dostępem z poziomu przeglądarki oraz aplikacji mobilnej. Za ich pośrednictwem możemy dodawać nowe urządzenia, sczytując kod QR, albo monitorować lub zarządzać już dostępnymi urządzeniami. CBS 220 jest również obsługiwany przez Cisco Business Dashboard, rozbudowane narzędzie służące do zarządzania siecią dla przełączników, ale także routerów i bezprzewodowych punktów dostępu. Cisco Business Dashboard jest idealnym rozwiązaniem dla zarządzania w sytuacji, gdy nasza firma ma lokalizację w wielu różnych punktach, a my chcemy mieć możliwość zarządzania nimi poprzez jedno proste kliknięcie. Te wszystkie udogodnienia upraszczają zarządzanie siecią biznesową poprzez automatyzację wdrażania, monitorowania i zarządzania cyklem sieci. Gdybyście jednak nadal mieli jakieś problemy, macie również możliwość zadzwonienia do polskojęzycznej infolinii dostępnej przez 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Oni rozwiążą wszystkie wasze, nawet najbardziej kryzysowe sytuacje. Podsumowując, CBS 220 to intuicyjne w instalacji i przystępne cenowo rozwiązanie dla sieci klasy biznesowej. Dodatkowo dzięki intuicyjnemu interfejsowi użytkownika, a także dostępności aplikacji mobilnej, czy nawet bogatej ofercie dodatkowych komponentów, to urządzenie będzie solidnym oparciem dla każdej firmowej sieci. Psst. Nie zapominajmy, że to również całkiem dobre urządzenie dla użytkowników indywidualnych po godzinach pracy. Dla takich, którzy budują swój wymarzony dom i wdrażają system monitoringu albo systemy Smart IoT. <laughs> Chyba sam sobie taki kupię.